Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, T M S View, środa. Tomasz Nowak z tej strony. No, proszę Państwa, jest ciekawie. Ciekawie jest, a to dopiero chyba przedsmak tego, co będzie się działo jutro i pojutrze. Przypominam dwie bardzo ważne rzeczy. Jutro Europejski Bank Centralny i być może obniżenie stóp procentowych, przynajmniej tak rynek częściowo zakłada, i konferencja pana Mario Draghiego godzina czternasta trzydzieści. Sama decyzja trzynasta czterdzieści pięć, tu jest rozrzut czasowy, więc proszę wziąć to pod uwagę, trzynasta czterdzieści pięć i czternasta zero zero. Bank Anglii o godzinie trzynastej, też ciekawy. No i oczywiście dane z rynku pracy amerykańskiego w piątek, o tym już przypominać nie muszę, czternasta trzydzieści. Co dzieje się ciekawego na rynkach? Szybki przegląd sytuacji na najważniejszych rynkach. Zaczynamy od euro-dolara. Wykres godzinowy to jest wczorajszy dzień. Widzicie Państwo, że rynek dwa razy próbował zapuścić się i pokonać linię, tą naszą fioletową linię, która moim zdaniem w tej chwili rozdziela sentyment średnioterminowy wzrostowy od spadkowego w takim dłuższym i średnio, i średnio dłuższym horyzoncie czasowym. trzydzieści cztery pięćdziesiąt pięć to jest ta linia. Dwa razy rynek tej linii dotknął i odskoczył jak oparzony. Na wykresach godzinowych widać to bardzo wyraźnie. Z czego ta linia wynika, to Państwo wiecie. To na wykresie dziennym widać, to są szczyciki sierpniowe. No, pokonanie tych, tej linii, pokonanie tych dołków, które były tutaj zrobione, to oczywiście otwarcie drogi do spadków, może nawet trzy figury niżej w okolicy poziomu jeden trzydzieści jeden. Co by się musiało stać na rynku, żeby tak się wydarzyło? Bardzo gołębi komentarz Mario Draghiego i obniżka stóp procentowych przez E C B, albo w odwrotnej raczej kolejności, najpierw trzynasta czterdzieści pięć obniżka stóp procentowych, a później jeszcze dodatkowe dołożenie przez Mario Draghiego, że tak powiem, do pieca. Ja specjalnie tej obniżki nie wyczekuję i za bardzo jej się nie spodziewam, więc gdyby jej nie było, to oczywiście ta linia jako wsparcie zadziała i będziemy mieć wspaniałą okazję do, do wykreowania korekcyjnego wzrostu. Już rynek za bardzo nie chce spadać. Nie chce spadać dlatego, że tak jak Państwo widzicie na oscylatorze, na wykresie dziennym jest już głęboko w strefie wyprzedania. Tak więc boi się oczywiście jutrzejszej obniżki stóp procentowych i dlatego nie ma siły wyjść wyżej, ale powoli, powoli już próbuje wychodzić wyżej. Biorąc pod uwagę te dołki i, i proszę Państwa, i szczyciki trzydzieści w okolicach trzydzieści pięć dwadzieścia pięć, to jest taka konsolidacyjka dwudniowa. Ja myślę, że dzisiaj rynek spróbuje wyjść nad, ten, nad tą górną linię. Oczywiście gdyby to było wyjście udane, godzinówka zamknie się powyżej tej, tej, tej linii, no to szerokość tego mamy trzydzieści pięć dwadzieścia pięć, dołki gdzieś trzydzieści cztery pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pipsów.
Nawet w okolice trzydzieści sześć, co by odpowiadało połowie zniesienia, moglibyśmy pojechać, tak? Myślę, że będzie ciężko, bo mimo wszystko ten strach przed podniesieniem stopy procentowej jest, będzie i utrzyma się jutro do godzin popołudniowych. Nieco bardziej agresywna sytuacja jest na... albo nie, najpierw może powiem nie, nie o funcie, tylko powiem od razu o dolar złotym, bo tu ciekawa sytuacja jest i postawię wykres dolar złotego obok wykresu euro-dolara. Chcę, żebyście Państwo widzieli to, co ja tu widzę, to samo, co ja tu widzę. Proszę zobaczyć, tutaj jest odpowiednik, czyli jakby lustrzane odbicie, tak? Spadek euro-dolara, jeden dołek, drugi dołek, wyższy od tego i wzrost dolar złotego, szczycik i szczycik, tak? Dolar złoty też jest w takiej konsolidacji, odpowiedniku konsolidacji tej z euro-dolara, tu jest dolar złoty na wysokich poziomach, z tym, że dolar złoty już próbuje się przebijać niżej, tak? Przebijać się niżej, tak jakby tutaj euro-dolar był już powyżej tej linii, o której żeśmy mówili, trzydzieści pięć dwadzieścia pięć. Z czego to wynika? Wynika to po prostu z tego, że dzisiaj jest fala osłabienia złotego samego w sobie, co widać najlepiej na wykresie euro złoty z cztery osiemnaście czterdzieści na siedemnaście dwadzieścia żeśmy zjechali, więc ponad jeden grosz. Jak na ostatnią zmienność to całkiem, całkiem sporo. Dzisiaj na rynku jakieś pogłoski niepotwierdzone, że bank francuski inwestycyjny spory sprzedawał dosyć spore ilości dolar złotego w godzinach porannych. Czy ta tendencja się utrzyma? Dużo będzie zależało od euro-dolara. Na razie podbijamy notowania dolar złotego, ale proszę Państwa, gdyby, tak, gdyby, gdyby doszło do sytuacji tej, o której Państwu mówiłem, czyli jutrzejszego wyjścia w górę, albo dzisiejszego niewielkiego, albo jutrzejszego mocnego wyjścia w górę na, na eurodolarze, to oczywiście stosunkowo słabnący dolar, mocniejsze euro i mocny złoty spowodują mieszankę wybuchową, która znów spowoduje dynamiczny ruch dolar złotego do dołu. Tu możemy sobie na te dwa prostokąty patrzeć zupełnie prawie że równocześnie i wspólnie, gdy na dwóch z tych prostokątów padną potwierdzone sygnały, to będzie to dodatkowo przemawiało za tym, że rzeczywiście kierunek będzie taki, a nie inny. Oczywiście obniżka stóp procentowych i gołębi komunikat i zejście euro-dolara poniżej dołków trzydzieści cztery czterdzieści, no to będziemy mieć dolar złotego gdzieś trzy trzynaście, trzy dwanaście, trzy trzynaście, trzy czternaście. Na ten rok więcej bym się specjalnie nie spodziewał, ale tak jak mówię, krótkoterminowe rozstrzygnięcie będzie w dniu jutrzejszym po, po wystąpieniu pana Draghiego. Potencjał jest, oczywiście do wzrostu na, na dolar złotym jest nieco mniejszy, bo no pojechaliśmy bardzo dużo, natomiast w drugą stronę potencjał się otwiera nawet do pięćdziesiąt procent zniesienia, to już jest gdzieś okolice trzy zero sześć pięćdziesiąt. Oczywiście pamiętacie Państwo, jak ja tu rysowałem na wykresie czterogodzinowym tą linię trendu, ona była naruszona, cofnięcie i potwierdzone wyjście w górę. Naturalnie w taki sam sposób można sobie pomagać w tej chwili w drugą stronę, tak? Czyli rysujemy linię trendu, mocne naruszenie, podejście, niepokonanie szczytów. W zasadzie pada w tej chwili sygnał sprzedaży. Kto nie sprzedał, może czekać aż na potwierdzenie sygnału, kiedy pokonamy ten dzisiejszy, dzisiejszy dołek, ale radzę też patrzeć równolegle na notowania euro-dolara, tak? Bo siły póki co nie mamy tutaj pójścia do góry, natomiast zejście niżej oczywiście będzie skutkowało tym, że dolar złoty znów zacznie zwyżkować. Proszę Państwa, jeszcze na chwilę wracając do euro-dolara, więc schemat spadkowy Państwu narysowałem, obniżka stóp procentowych i gołębi komunikat. Jeśli obniżki nie będzie, to myślę, że to już wystarczy do zrobienia sporej korekty wzrostowej, a jeśli dodatkowo pan Draghi byłby tak neutralny jak do tej pory, no to szybko powrócimy w rejony wyższe, może nawet o dwie figury wyższe, więc jutro super atrakcyjny i ważny dzień na, na rynkach. Trzecią rzeczą, którą Państwu dzisiaj sugerowałem, czy którą Państwu pokazywałem, sygnalizowałem, był dolar, był funt, para funt dolar. No i tu też arcyciekawa sytuacja. Wczoraj byliśmy tutaj przed godziną dziesiątą trzydzieści, bardzo dobre dane o P M I, o P M I-u usługowym dla stref, dla Wielkiej Brytanii, sto pipsów w górę, konsolidacja nocna. Dzisiaj rano i w nocy próba wyjścia górą, nad samym ranem, znaczy rano przed publikacją danych kolejnych dzisiaj o dziesiątej trzydzieści zahaczyliśmy o poziom sześćdziesiąt jeden, na razie nad nim się delikatnie utrzymujemy. Była produkcja przemysłowa, generalnie ona tam jakoś nie była rewelacyjnie dobra, ale pozwoliła po takim wahnięciu trochę zdradliwym, pokażę na wykresie piętnastominutowym, najpierw w dół, część stop lossów poszła sobie, tak, zrealizowana, a później w górę. Natomiast rynek dotarł, jak Państwo widzicie, do ważnej linii wsparcia oporu. Tu było wsparcie, którego pokonanie zapoczątkowało ruch o ponad dwie figury. Teraz ten poziom jest oczywiście oporem. Został on naruszony, ale żeby rzeczywiście można uzna-, żeby można było uznać, że zostanie pokonany, musimy nad ten tutaj szczycik dzisiaj ustanowiony, czyli poziom, czyli poziom sześćdziesiąt jeden osiemnaście, wyprowadzić świeczkę godzinową i tam ją zamknąć. Na razie idzie to dosyć opornie. Tak mi się wydaje, że z samego impetu z funta już trochę zaczyna brakować, czy zabrakło. Przydałoby się teraz trochę z dolara jakiś impuls dolarowy, tak, osłabiający dolara, ale na impuls osłabiający dolara poczekać będziemy musieli aż do dnia, do piątku. Jeśli chodzi o funta, proszę Państwa, to sytuacja jest też ciekawa, bo jutro jest posiedzenie Banku Anglii i, i, i cały czas, że tak powiem, ten funt też będzie w grze. Posiedzenie Banku Anglii o trzynastej, więc wcześniej nawet niż, niż E C B, więc tutaj rozstrzygnięcie będzie. Tam oczywiście nie będzie zmiany stopy procentowej, ani zmiany, z, ani zmiany zakresu skupu aktywów, ale komunikat też może być jakiś tam, że tak powiem, ruchotwórczy, tak, w sensie, w sensie możliwości zrobienia jakiegoś większego ruchu po tym. Na razie dobiliśmy do ważnej strefy oporu. Nie jest to łatwo, nie jest ją łatwo pokonać, więc musimy oczywiście bardzo być ostrożni w tej chwili z ewentualnymi longami. Natomiast kto te longi otworzył wczoraj na poziomie pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt czy nawet sześćdziesiąt zero zero, spokojnie może sobie sto pipsową, sto pipsowy albo zrealizować zyski, poczekać na przebicie tego szczyciku, o którym mówiłem, albo po prostu ze stop lossem bezpiecznym czekać na dalszy rozwój sytuacji. Funt dostał trochę wiatru w skrzydła. Jutro też są jakieś dane funtowe, tylko już nie pamiętam w tej chwili, uciekły mi, przepraszam, w kalendarzu, proszę sobie sprawdzić. Więc gdyby rzeczywiście dzień zakończył się powyżej sześćdziesiąt jeden piętnaście, sześćdziesiąt jeden dwadzieścia, to oczywiście bardzo wzrośnie szansa na kontynuację tego ruchu znów w okolice szczytów funtowych. Tego bym się może spodziewał, ale nie wcześniej niż, niż po piątku, czy, czyli po danych, po danych amerykańskich. Wszystkie trzy rzeczy więc Państwu pobieżnie albo nawet dokładnie w niektórych przypadkach przedstawiłem. Co moglibyśmy sobie zobaczyć jeszcze? To ciekawa sytuacja na złocie. Po tym spadku obserwujemy od dwóch dni taki, taką konsolidację między poziomami tysiąc pięćset pięć a tysiąc trzysta dwadzieścia trzy. No prawie dwadzieścia, ponad piętnaście dolarów szerokości. Myślę, że wybicie tym razem będzie skuteczne. Bardziej prawdopodobne wydaje mi się wybicie górą, więc możemy patrzeć tutaj na wybicie z tego, z tego, z tego zakresu notowań. Z ciekawych rzeczy to jeszcze poproszę, proszę sobie zobaczyć na przykład na niemiecki indeks DAX. Mieliśmy tutaj taką, tak, taki trójkąt bardzo zmyłkowy, wyjście górą, później cofnięcie, wyjście dołem z tego trójkąta. Prawdopodobnie zadziałałby stop loss, gdybyśmy tutaj otwierali pozycję długą. Nieprzyjemna sytuacja, ale co się odwlecze, to, to kiedyś się może zrealizuje. Może zrezygnujemy w tej chwili z funta jako taki, z trójkąta jako takiego i narysujemy tą szeroką dosyć konsolidację i poczekamy, aż ją opuścimy, tak? Oczywiście obniżenie stopy procentowej ułatwiłoby wyjście powyżej dziewięciu tysięcy siedemdziesięciu Punktów. Również dosyć ciekawie na Standard and Poor's, nie ma siły ten indeks pójść w dół, też kreśli konsolidację stosunkowo wąską i też wydaje mi się, że wybicie z tej konsolidacji jest tuż, tuż, ponieważ dwa czy trzy, dwie czy trzy próby były nieudane wybicia, więc coraz bardziej przybliża się perspektywa, że kolejne takie wybicie będzie tym razem, tym razem udane. Proszę Państwa, z tego, z tego Nikkei Państwu nie pokażę, bo jest pytanie, bo akurat jest na innej platformie, której nie, nie, nie chcę w tej chwili otwierać ze względu na, na to, że zabierze nam to za dużo czasu. Może przy następnym razie spojrzymy sobie na ten wykres, na wykres Nikkei. No, na wszystkich innych rzeczach dzieje się różnie, duża zmienność na przykład na euro, na eurofuncie, tak? Z racji tego, że był okres, kiedy, kiedy to euro było znacznie silniejsze od funta. Jechaliśmy w górę, teraz z kolei jest faza funta mocniejszego, zjeżdżamy ostro, ostro na dół na, na eurofuncie. Wiem, że są wśród Państwa miłośnicy eurofunta, więc tak dla, dla, więc dla, dla porządku też jak gdyby wskazuję, że tu duży ruch spowodowany właśnie różnicą w notowaniach funta do dolara i euro do dolara. Proszę Państwa, i to chyba na dzisiaj mielibyśmy tyle. Jeśli nie macie Państwo jakichś, jakichś pytań, pan Krzysiek zapytuje, czy w oparciu o te analizy ja zarabiam na Forexie. Ja na Forexie przynajmniej w oparciu o te analizy i przynajmniej w sposób taki bezpośredni inwestować, inwestować nie mogę z racji pełnionych obowiązków. Natomiast proszę Państwa, analizy no, są jakby jakimś przedstawieniem sytuacji, poglądem na sytuację. Żeby mówić o zarabianiu czy nie zarabianiu, trzeba, trzeba byłoby to opakować w dosyć ścisłe ramy stop lossów, targetów i tak dalej, i tak dalej. To wykracza jakby poza ramę tego naszego T M S View. Natomiast jeśli pan Krzysiek jest po raz pierwszy na naszym T M S View, to pytanie jest zasadne. Jeśli nie jest po raz pierwszy, no to troszkę mniej zasadne, bo sami Państwo wielokrotnie widzieliście, że wykresy, linie pozostają z poprzednich naszych analiz, realizują się po przekroczeniu, po przekroczeniu pewne targety, pewne ruchy rzeczywiście z tym, zgodnie z tym, co oczekujemy. Czasem to się nie udaje, tak jak w przypadku tego trójkąta przed chwilą wspomnianego na euro-dolarze. Kwestia analizy jest tu i tu się zgadzam, być może to jest gdzieś tam w tle tego pytania Kwestia analizy jest oczywiście wbrew pozorom łatwiejsza, tak, niż tradingu, bo zawsze analizować jest prościej, wydawać rekomendacje jest prościej niż zrealizować ją, tak, bo wtedy, kiedy rzeczywiście mamy kliknąć, na, kliknąć i zrobić transakcję, zawsze mamy milion wątpliwości, nawet gdyby było to najczystsze przebicie, e, najczystsze przebicie linii trendu czy, czy linii wsparcia oporu. Pan Tomasz pyta, czy euro w ciągu najbliższego czas, w ciągu najbliższego czasu raczej w dół. Co to znaczy najbliższy czas, panie Tomaszu? Właśnie horyzont czasu trzeba rozpatrzyć. Jeśli chodzi o najbliższy horyzont czasu, czyli najbliższego jednego lub drugiego, jednego lub dwóch dni, to będzie to wszystko zależało. O, trzydzieści minut pan chce, tak? trzydzieści minut to nie, nie, to nie podejmuje się podjęcia takiej, ta, takiej decyzji. Ja nie zgaduję, co będzie w przeciągu trzydziestu minut. Ja po prostu pokazuję Państwu poziomy, przy których można podjąć jakieś działania, jeśli te poziomy zostaną przekroczone, tak? Jeśli zostanie przekroczony poziom trzydzieści pięć dwadzieścia pięć, to wskazuje na to, że jest to sygnał dający szansę na kontynuację wzrostów, tak? Czy to będzie za trzydzieści minut, czy to będzie za sześćdziesiąt minut, czy za dwie godziny, nie ma to większego e, znaczenia. Nie, ruletką to też nie jest, to jeszcze raz odpowiadam panu Krzysztofowi, bo ruletką by było to, gdyby pan w tej chwili rzucił orła i reszkę i, i na reszkę wzrosto, obstawiał wzrosty, a przy, przy orle spadki lub odwrotnie. Tu podejmie pan działanie dopiero wtedy, kiedy rynek panu coś podpowie, tak? Więc proszę, proszę brać to pod uwagę, tak? Jeśli stanie się to i to, na przykład pokonamy tą linię oporu, to działamy tak. Jeśli wyjdziemy niżej, to działamy inaczej i w ten sposób. Na tym nasze, nasze analizy polegają. Natomiast bardzo słuszna uwaga pana Piotra, że decydują w wielu przypadkach emocje i właśnie analizy często są tych emocji pozbawione, natomiast konkretne działanie na rachunku włącza emocje i troszkę zawsze gorzej wychodzą, wychodzi działanie konkretne na rachunku niż, e, niż, e, niż, e, niż same czyste e, analizy. U S D C H F prosi pani Katarzyna. No U S D C H F, pani Katarzyno będzie sobie spokojnie czekał na piątek, tak? I na piątek ma pani dobrą parę na piątek do, do zagrania, ewentualnie jeśli, jeśli odczyt danych będzie mocno odbiegał od oczekiwań. Jeśli to będą dane dobre, to z hukiem przebijemy poziom dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć. Jeśli będą dane złe, to kierunek przeciwny. Też jest miejsce na spadek, więc, więc stosunkowo dobra para do ewentualnego zagrania po, po danych, po danych amerykańskich. I to jeszcze jedna właśnie uwaga do tego, co przed chwilą powiedziałem.
Czekamy i działamy zgodnie z tym, co rynek nam pokazuje, tak? Staramy się nie zgadywać, a poczekać, aż na rynku, na wykresach będą określone warunki spełnione, które bardziej uprawdopodobniają jedno, a nie drugą, a nie drugi schemat działania. Spojrzenie na koniec na to, na co żeśmy spoglądali jeszcze dzisiaj w ciągu tych ostatnich dwudziestu minut, bo ciekawy jestem, co się dzieje na U S D P L N i na euro P L N. No, taka leciutka podbitka, złoty się troszeczkę, troszeczkę umacnia, natomiast trzydzieści pięć dziesięć, tak jakby eurodolar zbierał jednak siły do tego, do przetestowania poziomów dzisiaj tego górnego ograniczenia trzydzieści pięć dwadzieścia pięć. To tyle, proszę Państwa, na dzisiaj. A, pan Kamil jeszcze mówi o A U D U S D, więc żeby A U D U S D dosyć ładnie się obronił po spadkach, które były spowodowane wczoraj, wczoraj informacjami po posiedzeniu Banku Australii, wychodzi teraz na nowe szczyty. Troszkę nie mam dobrych doświadczeń z A U D-em, bo on, że tak powiem, często potrafi przez dłuższe okresy zmyłkowo co wykonywać dosyć głębokie korekty, zanim złapie właściwy kierunek i tak jest pewnie teraz. Natomiast z czysto technicznego punktu widzenia, panie, panie Kamilu, no tu mamy strefę oporu, która została w tej chwili pokonana, tak? Jeśli pan nie otworzył pozycji długiej z jakimś stop lossem, na przykład pod tym, pod tym dołkiem, no to takim potwierdzeniem, że A U D chce iść do góry, będzie wyjście nad ten szczycik, tak? Oczywiście od razu napotka on tu na spory opór w tych granicach, więc wydaje mi się, że z tego punktu widzenia znajdzie pan lepsze okazje transakcyjne niż A U D U S D, ale, ale tak jak pan Piotr mi ponownie podpowiada, to jest też, nie ulega najmniejszej wątpliwości, odwrócony R G R, bardzo ładna formacja, która często się realizuje, którą lubię. To jest wysokość tego R G R-a, więc teoretycznie rzecz biorąc, jeśli to wybicie się potwierdzi, uda się wyjść na wyższe poziomy, zamknąć na tych wyższych poziomach, no to target może być całkiem, całkiem obiecujący, przynajmniej ze sto pipsów wyżej. Zostawmy tą analizkę i zobaczymy, czy, czy będzie nam się ona tutaj jakoś, jakoś dalej realizowała. Ciekawy ten A U D, więc, więc panie Kamilu, dziękuję, że pan się tu o to dobijał, bo to będzie ciekawe, jak będziemy obserwować w następnych dniach rozwój sytuacji na tej parze walutowej. To tyle, proszę Państwa, na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam e, oczywiście jutro i pojutrze. Jutro trochę krótszy webinar, piętnastominutowy, o jedenastej, a w piątek tradycyjny day trading. Pewnie szczegółowo omówimy sobie sytuację przed payrollami. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia następnym razem.